Rozdział 31. Nowy wujek. Gdy następnym razem doktor Warren wszedł do pokoju, gdzie leżała Pollyanna, przyglądając się grze barw na suficie, tuż za nim kroczył wysoki, barczysty mężczyzna. Doktor Chilton, och, doktor Chilton, jakże się cieszę, że pana widzę! Wykrzyknęła Pollyanna. Radość i zachwyt w jej głosie wycisnęły gorące łzy z oczu kilku osób obecnych w tym pokoju. Ale jeżeli ciocia Polly sobie nie życzy, to... Wszystko w porządku, kochanie, nie martw się o to, uspokajała ją panna Polly, szybko wysuwając się naprzód. Powiedziałam doktorowi Chiltonowi, że chcę, aby cię zbadał dziś rano wspólnie z doktorem Warrenem. Ach, więc go poprosiłaś, żeby przyszedł! Z zadowoleniem wyszeptała Pollyanna. Tak, kochanie, poprosiłam, to znaczy... Ale już było za późno. Trudno się było pomylić co do pełnego uwielbienia i szczęścia wyrazu oczu doktora Chiltona. W każdym razie panna Polly od razu to dostrzegła. Zarumieniwszy się aż po uszy, odwróciła się i szybko wyszła z pokoju. Pielęgniarka i doktor Warren poważnie rozmawiali o czymś, stojąc w niszy okiennej. Doktor Chilton wyciągnął obie ręce do Pollyanny. Moja mała dziewuszko, myślę, że dokonałaś swojego najbardziej radosnego czynu, rzekł głosem drżącym ze wzruszenia. Przejęta i cudownie odmieniona ciocia Polly cicho wsunęła się o zmroku do pokoju Pollyanny. Pielęgniarka jadła kolację, były więc same w pokoju. Pollyanno, kochanie, mam ci coś do powiedzenia. Tobie pierwszej. Któregoś dnia doktor Chilton zostanie twoim wujaszkiem. I to dzięki tobie. Och, kochanie, taka jestem szczęśliwa. I tak się cieszę. Pollyanna już chciała zaklaskać z radości, ale nagle zatrzymała się. Jej dłonie zawisły w powietrzu. Ciociu Polly, ciociu Polly, czy to do twojej kobiecej ręki i serca tęsknił doktor Chilton od dawna? Tak, to chodziło o ciebie, wiem, wiem. I dlatego powiedział, że dokonałam dziś swojego najradośniejszego czynu. Strasznie się cieszę, tak się cieszę, że nic mnie teraz nie obchodzi, nawet moje nogi. Panna Polly wstrzymała szloch. Może któregoś dnia, kochanie, zaczęła, no ale nie dokończyła. Nie odważyła się przyznać do tej wielkiej nadziei, którą doktor Chilton obudził w jej sercu. Ale powiedziała coś, co z pewnością już samo przez się było dosyć cudowne dla Pollyanny. Kochanie, w przyszłym tygodniu udasz się w podróż. W wygodnym łóżeczku zawieziemy cię powozem i pociągiem do słynnego lekarza, który ma wielki szpital daleko stąd dla takich jak ty chorych. To serdeczny przyjaciel doktora Chiltona. Zobaczymy, czy nie może czegoś zrobić dla ciebie.